Siemano, tym razem w drugiej wojence tak troszeczkę przyspieszona, bo to jest wojna w ogóle pozaturniejowa. Chciałem, żeby się przysłała przed północą. Mam nadzieję, że też się tak stanie. Jak jeśli nie, no to szkoda. Mam jeszcze godzinę do północy, więc aucie. <laughs> Render i przysyłanie. Może się prześlę. To by było świetnie. No a tutaj widzicie wojna dwóch gildii. One są obie w turnieju. Gimnazjum S03 oraz RaVens. RaVens? Czyli Revenge. Wojna naprawdę trzymająca w napięciu, więc polecam oglądać. W ogóle pilnować tego tutaj prostokąta, który jest na dole z nazwami gildii, bo powiem wam, że ja jestem po prostu zszokowany, jak można tak zrobić. W pewnym momencie mówiłem kiedyś o jednej gildii, to znaczy na premium mówiłem, że takiej wojny jeszcze nie widziałem. Sorry, powtórka. Takiej wojny jeszcze nie widziałem, szczególnie na PL-u, gdzie tu trudno ogarnąć. No tutaj no niestety nie mamy szerokokątnych obiektywów, że możemy zobaczyć wszystko. A monitor też nawet jakby był nie wiem jaki wielki, to nie zobaczylibyśmy całej areny, bo po prostu się nie da tak oddalić. A jak się da oddalić, to prawdopodobnie za pomocą bota jakiegoś. Mat. Labura to mój wujek. Nie oszukujmy się. No. I tak ma być. A teraz, no jak widzicie, wojna, kurczę. Z początku myślę, że gimnazjum ma jakieś szanse, prawda, że może wygrać. Jednak po chwili, jak widzimy, że RaVens, bo to jest dla mnie nowy twór tak naprawdę, nowo stworzona gildia, bo ja mało trochę gram na PL-u i no, w bójkach nie biorę udziału zazwyczaj, a ostatnio to już w ogóle. Więc nie no, oczywiście kilku graczy znam, no Klon Vampir, to jeszcze kilku innych na pewno, chyba że klona sprzedali, a jeśli nie, to kurczę stary, gratuluję ci, że wreszcie udało ci się wbić tą zbroję, bo ja nadal się męczę. I w ogóle mam do was pytanie, tak od beki. Runiczny 10 ludzi, 5 otrucie. Cenowo. Ktoś podpowie, ile może być wart? Bo chętnie kupię, a nie wiem, ile bym musiał zapłacić za niego. Pewnie dużo. Ale przynajmniej bym pograł. Też jest plus. I byście mieli jakieś filmiki z PL-a dodatkowe, nie tylko z TBD. No a tutaj widzicie, podzielili się na trzy grupki i weź to teraz nagraj wszystko, tak, żeby było wszystko <laughs> widoczne. No, nie ogarniam tej kuwety, jakby to powiedział Garfield. Ale powiem tak, nazwa gimnazjum zobowiązuje, bo to jest taka gimbaza, że no poprzednią wojnę widzieliście, jak wygrali. Wygrali 101 do 25, no. <laughs> Ręce opadają. Tutaj natomiast też jest niezły myk. Ja myślę, że jakby była trzecia wojna jakiego gimnazjum z kimś tam, to oni też by jakoś zaskoczyli, że na przykład, nie wiem, wygraliby, ja wiem, 120 do 1. Z nimi to jest wszystko chyba jednak możliwe.
Chociaż największą przewagę to widziałem 104 do iluś tam, ale to było najwięcej. Mimo iż wojny są do 100. No oni tutaj pocisnęli po prostu w poprzedniej wojnie 101 do 25. Jeśli ktoś nie widział, zapraszam, macie link prawdopodobnie w opisie. A jeśli nie dodałem, to dodam go jutro z rańca. Tak na powstańca, jak napisałem, że TBD też jutro będę nagrywał, więc jutro wszyściutko zrobię. Siwy niestety dzisiaj nie było. Coś mam z serwerem, nie wiem, co mi się stało, pewnie muszę spatchować, a jakoś przez wojenki nie było czasu na to. Więc jutro będzie też Shiva. Ocena i nagram TBD. No i oczywiście wieczorne wojny. Auć, będzie się działo, będzie się działo, bo jutro też Samos. Negrosa jeszcze nie mam tej ostatniej wojny. To znaczy mam, ale ja nie chcę go wrzucać, bo on nie jest dobrej jakości, więc będę musiał po prostu kogoś poprosić w zamian za kilka lajków, że tak powiem. I pewnie jak zobaczycie jakiś fajny kanał, wejdźcie, zobaczcie, co tam ktoś nagrywa. Może Metina, może coś fajnego, kto wie. No a tutaj widzicie, ja już myślałem, że Gimbaza naprawdę nie nadrobi tej swojej straty, a to co się okazuje, że oni mają coraz mniej tej straty. Ja nie wiem, skąd wy tych ludzi wszystkich bierzecie do gimbazjum, ale naprawdę. Ja wiem, że tam niektórzy to już gimnazjum to słyszeli kilka lat temu tą nazwę. A tutaj proszę. Fajnie, że w ogóle nazwa gimnazjum S03 jest, a nie gimnazjum samo, bo można zapamiętać tą gildię w bardzo dobry sposób. A to by było na tyle w tym filmiku. Do zobaczenia. Ten wynik po prostu zapadnie mi w pamięć. 100 do 99. Do zobaczenia, do jutrzejszych filmów. Pa, pa.